Cześć, zapraszam do opisu, tam znajdziecie również kanały o takiej samej tematyce. Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zakonserwować takie sprzęgło, żeby po prostu nie rdzewiało i dobrze, płynnie chodziło. Gdy macie zardzewiałe sprzęgło, to niestety ono wtedy płynnie nie rozchyla się, zacina się i nie funkcjonuje to tak, jak po prostu powinno. Dobrze, i mamy tutaj sprzęgło. Widzimy okładziny cierne. Jak sprawdzać takie okładziny, jak sprawdzać sprzęgło, to macie już w innym filmiku o sprzęgłach. Dzisiaj skupimy się na konserwacji. Pierwszą rzeczą jest papier ścierny. Ja używam P osiemdziesiąt, może to być P sto, na klocku korkowym, prostym i ścieramy sprzęgło. Tak po prostu, żeby tą szklistą warstwę zedrzeć. Po czym na sam koniec będziemy to sprzęgło odtłuszczać. Mamy starte, okładziny są prawie jak nowe. Będą spełniać teraz swoje zadanie. Kolejną rzeczą są te sprężynki. Dużo osób nie ma takich kluczyków haczykowych, przy pomocy których możemy zdjąć takie sprężynki. Są do tego specjalne kluczyki haczykowe, które mają tutaj rękojeść i się pociąga. Taki kluczyk jest zdecydowanie lepszym sposobem. Sprężynki wyciągamy i później je musimy sobie wyczyścić z, z nalotu rdzy, wypłukać. I również możemy lekko naoliwić i nadmiar, nadmiar oleju wytrzeć. Kolejną rzeczą tutaj są takie pierścienie zegara w środku. Je musimy sobie wyciągnąć, ale wcześniej wyciągamy te gumki, które tutaj są, które nam trzymają te okładziny. To są takie gumki, je musimy sobie wyjąć. Tutaj są trzy okładziny, więc trzy gumki, one po prostu robią nam za odbojnik i trzymają te szczęki, żeby po prostu one głębiej się nie zapadały i nam nie klepały przy każdym rozprzęgleniu sprzęgła. Odkładamy je na bok, je również wymyjemy. I najważniejsza rzecz, te pierścienie. Każdy pierścień ma taki swój rowek i właśnie w ten rowek wpychamy sobie i go wyciskamy. To również sobie odłożymy do pojemniczka. I tutaj jest podkładka pod tym pierścieniem. Musimy pamiętać o niej, żeby nam się pierścień po prostu nie wypiął później. I teraz wszystkie okładziny sobie wyjmujemy. Jak widzimy, no nie chodzi to za rewelacyjnie. Nie powinno być tak ciężko, ale to jest normalne, ponieważ tutaj jest korozja i to już płynnie niestety nie chodzi. Tym bardziej jak długo stał skuter na dworze, to później to koroduje i są problemy ze sprzęgłem. Ta nam wyszła. Tu jak widzicie to chodzi, ale może chodzić lepiej, dlatego ja zawsze to konserwuję. I uwierzcie mi, że później czuć różnicę. Kurwa, wychodzi. O Jezu.
Dobra. I tą całość sobie czyścimy. Ja tutaj te bolce czyszczę włókniną ścierną. Biorę włókninę ścierną i po prostu tak je czyszczę. I tak wszystkie trzy traktuję. I to już widzimy, jest, są te bolce teraz wyczyszczone, są czyste. I teraz sprzęgło. Sprzęgło w środku papierem ściernym nie robimy, tylko taką szczoteczką, zaraz Wam pokażę. Ja używam do tego szczoteczki i po prostu ten nalot aluminium, bo w środku jest nalot aluminium, czyszczę, bo aluminium koroduje. I kolejny, o właśnie widać teraz tutaj ten nalot. I teraz wszystko sobie umyję w tym, w tej brudnej benzynie ekstrakcyjnej z olejów, prócz okładzin, ponieważ okładziny już będę mył czystą benzyną ekstrakcyjną. I teraz ważna rzecz, bo dużo osób mówi, że smarem litowym nie powinno się tych bolców smarować, do tego jest grafitowy. Jak chcecie, używajcie sobie smaru grafitowego w małej ilości. Ja używam smaru litowego, ponieważ samo sprzęgło kręcąc się już się chłodzi, a ono się nagrzewa tylko wtedy, gdy zaczyna zabierać. Dlatego w seryjnym silniku używam litowego smaru i naprawdę bardzo małą warstwę kładę tego. Tylko po to, żeby po prostu te szczęki później nie, nie korodowały i żeby miało to poślizg. Tylko i wyłącznie po to kładę ten smar. I tutaj okładzina z tyłu, gdzie pracuję po tej, po tym talerzyku. Również leciutko, nie przesadzam, żeby później to wszystko nie poszło na piasek. Następnie montuję. Jest zamontowane, elegancko chodzi. Wiem, że jeżdżą osoby bez konserwacji sprzęgła. To sprzęgło będzie chodzić, owszem, ale po to to robimy, żeby to chodziło znacznie lepiej. Fabrycznie to nie jest smarowane raczej, aczkolwiek moim zdaniem lepiej jak jest to nasmarowane, ponieważ wtedy dużo lepiej to chodzi. I teraz zakładamy sobie zabezpieczenia, te pierścienie zegara. Ja zakładam je kombinerkami. Dobra, i jak mamy to złożone, teraz nadmiar smaru tylko wycieramy i teraz składamy każdą okładzinę. To powinno chodzić tak bez żadnych przycięć, tak luźno. Teraz sobie wkładamy te gumki na swoje miejsca. Całe, całe sprzęgło zamykamy i montaż sprężynek. W tych sprężynkach nie ma to różnicy, ale gdy mamy dłuższy koniec, to zawsze ten dłuższy koniec musi być z tej strony. Ja najpierw sobie montuję sprężynkę tutaj do okładziny, następnie biorę taki kluczyk haczykowy, sprężynkę naciągam i, i tylko wciskam ją w otwór. I całe sprzęgło mamy złożone, zakonserwowane. To by było na tyle. Na razie.